W dzisiejszym filmie chciałam Wam pokazać, jak zrobić skarpetki metodą Helix przy użyciu drutów z żyłką i metody Magic Loop. Tutaj widzicie skarpety zrobione właśnie metodą Helix. Te dwie pary zrobiłam na pięciu drutach czy pięcioma drutami, a tą skarpetkę zrobiłam drutami z żyłką metodą Helix przy użyciu Magic Loop. I na moim kanale możecie znaleźć film, w którym robię te właśnie skarpety od początku do końca i tam pokazuję, jak robić piętę, jak tutaj palce, no i oczywiście na pięciu drutach <clears throat> te piękne, kolorowe paseczki. I tak krótko przypomnę, że, albo powiem dla tych, którzy nie wiedzą, że metoda Helix to jest robienie okrąż- w okrążeniach przy użyciu dwóch lub więcej kolorów. Tutaj wydaje się, że ja używałam większą ilość kolorów, ale nie. Ja tutaj używałam dwóch rodzajów włóczek. Jedną, jedna włóczka to była taka jednobarwna, a druga była włóczką cieniowaną i to jest włóczka Sox. Tak samo było tutaj. Tu była włóczka niebieska, a tutaj była też włóczka Sox. Ona była taka biało, kremowo-szara. Też jak się robiło tylko i wyłącznie z niej, tworzyła takie paseczki. A jeśli chodzi o tą skarpetę, i tutaj będę na przykładzie tej skarpety Wam pokazywała tą metodę Helix na drutach z żyłką. Zrobiłam już jedną skarpetkę, będziemy robić drugą. I na przykładzie tej drugiej pokażę właśnie tą metodę. I tutaj użyłam włóczki Super Wash Alize w kolorze takim beżowym, jasnym. A tutaj te, te kolorowe paseczki pochodzą z włóczki Happy Feet Gazal. I to są resztki włóczek. Tutaj mi pozostało ta włóczka z, z, z tych skarpetek i postanowiłam wykorzystać resztki, żeby się nie zmarnowały. I widzicie, te skarpety wyszły takie ciemne, a tutaj ten kolor dodany beżowy je pięknie rozjaśnił, także powstały piękne skarpetki. I ta włóczka, która mi została z tej, tej Happy Feet, ja ją równiutko rozdzieliłam na dwa takie kłębuszki i z jednego zrobiłam tą skarpetkę, a z tego drugiego będę robiła drugą skarpetę.
Także tu zapraszam Was do oglądania, jeśli macie ochotę. I na samym początku jeszcze nie powiedziałam Wam, że robiłam te skarpety od góry do dołu. Można robić także od dołu do góry. Zasada robienia helixa jest taka sama. Na sam początek nabrałam na druty sześćdziesiąt oczek. I ja nabrałam takim sposobem włoskim, że to tak imituje fabryczny taki sposób nabierania. I przerabiałam ściągaczem jedno prawe, jedno lewe, z tym, że oczko prawe jest oczkiem przekręconym, a oczko lewe jest oczkiem lewym. Na lewej stronie robótki widać jest taki zwykły, zwykły ściągacz, ponieważ tu na prawej jest przekręcone tylko oczko prawe, a lewe robimy tradycyjnie. I tu mam podzieloną ilość oczek po trzydzieści na każdej stronie, czyli na, na połowę podzieliłam te oczka. I przerobiłam ściągacz, długość dowolna. Może być krótki, może być o wiele dłuższy. Zaletą tego ściągacza, takiego właśnie zrobionego oczkami przekręconymi, jest to, że jest taki bardziej ściągający. Jeszcze dodatkowo możecie użyć drutów o rozmiar mniejszy niż będziesz, będziemy robić tę dalszą część skarpetki. Wtedy uzyskamy jeszcze dodatkowo bardziej ściągnięty ściągacz. Ja robię, robię drutami dwa i pół, robiłam ściągacz i tymi drutami dwa i pół będę robiła także dalszą część skarpety. I przyda się nam szydełko, ponieważ y, trzeba dowiązać tą włóczkę, którą wybieracie jako drugi kolor. Możecie zrobić dwoma jedna, y, kolorami jednolitymi i też będzie bardzo fajnie. Tutaj na lewej stronie sobie tą nitkę po prostu przywiążę, żeby ona później się nie wysuwała. A już jak zrobię skarpetę, to sobie ładnie zakończę, żeby ta nitka nie wystawała. Przy okazji pokażę Wam, na czym polega metoda Magic Loop. Jeśli by ktoś nie wiedział, to będzie mógł sobie zobaczyć. I tak, i teraz zaczynam robić tym kolorem, yy, który jest u mnie drugim, powiedzmy, kolorem, bo pierwszym zaczynałam ten beżowy. To jest mój drugi kolor. I tak, przesuwamy sobie oczka na druty. Tu sobie ten beżyk odkładam troszeczkę do tyłu.
Tak, żeby się tutaj nie plątał. I metoda Magic Loop polega na tym, tu widzicie, mam żyłkę. Ja akurat mam druty z żyłką numer dwa i pół, osiemdziesiąt centymetrów. I teraz z tego dalszego druta, czy drutu, oczka musimy przesunąć na żyłkę. Także po prostu chwytam drut, pociągam go i przenoszę oczka na żyłkę. Lepiej jest, jak ta żyłka jest jednak dłuższa, wtedy, yy, szczególnie jak mamy więcej oczek, jeżeli robimy większe skarpety, to wtedy yy, po prostu jest wygodniej. I po wyciągnięciu tych, yy, tego druta i zostawieniu oczek na żyłce przerabiam pierwszy rząd tą włóczką kolorową. Czyli biorę sobie ten drut do prawej ręki i przerabiam <clears throat> oczkami prawymi. Już nie przekręconymi, tylko zwykłymi prawymi. Czyli od oczka z tego drutu i z tamtego. Zresztą już wszystkie oczka tutaj w tym wzorze będą oczkami prawymi. Tu nie, nie wykorzystujemy oczek lewych. I przerabiam z oczka z tego drutu i z drugiego drutu i zatrzymuję się przed dwoma oczkami ostatnimi w rzędzie. Tych oczek nie przerabiam. I zobaczcie, przerobiłam wszystkie te oczka z tego drutu i teraz odwracam sobie robótkę i znowu nitka, nitka, żeby nam się nie zaplątała, trzeba uważać. I teraz znowu wszystkie oczka przenoszę na druty, czyli tu już mam na drucie, więc te jeszcze z przodu oczka muszę przesunąć na, też na drut. Mam z powrotem wszystkie oczka na drutach i znów z tego dalszego drutu przesuwam oczka na żyłkę, pociągam za drut i teraz przerabiam znowu oczka, aż mi zostaną dwa. Tych dwóch ostatnich nie przerabiam na razie.
Skarpetki warto robić tak bardziej ściśle. Starać się, trzeba przerabiać oczka na, na czubkach drutów, wtedy one będą takie ściślejsze. I teraz tak, tu mam dwa ostatnie oczka i tu mam tą nitkę beżową. Te oczka po prostu przekładam bez przerabiania. No i tak, żeby były jako prawe później. I z tego drutu już mam wszystkie oczka załatwione. Także te są dwa nieprzerobione, te pozostałe przerobione. I znowu odwracam robótkę na drugą stronę. Tą nitkę kolorową sobie odkładam, bo już na razie nie będę nią robić. Teraz będę robiła tą nitką beżową. Czyli po prostu odkładam sobie tak ją do tyłu i biorę beżową. Tu się akurat wszystko poplątało, ale to nic, zaraz odplączemy. I oczka z tego drutu przerabiam kolorem beżowym. Po przerobieniu oczek odwracam robótkę na drugą stronę. Znowu przenoszę wszystkie oczka na druty. Kontynuuję robienie włóczką beżową. Sobie odplączę to.
I teraz przerabiam oczka kolorem beżowym dotąd, aż z tego koloru y, drugiego <laughs> znów zostaną dwa oczka. Czyli po prostu zawsze nie dorabiamy do dwóch oczek. I tu mam tą nitkę główną z, te, z tego drugiego koloru. I teraz przerobię oczka do tych dwóch, tym kolorkiem beżowym. I trzeba pilnować sobie. Tu mam tą nitkę drugiego koloru, więc nie dorobiłam do dwóch oczek. Te dwa oczka po prostu przekładam na prawy drut bez przerabiania. Tak to wygląda u mnie. I już teraz tą beżową nitkę zostawiam w spokoju, a będę znowu przerabiała kolorem y, drugim, czyli tym, tym moim wielobarwnym. Czyli te dwa oczka sobie przełożyłam i przerabiam te pozostałe dwa oczka. I znowu odwracam robótkę na drugą stronę. Beżowy idzie na bok. Przesuwam wszystkie oczka, żebym miała na drutach. Robię teraz kolorową włóczką, więc muszę ją sobie tutaj chwycić. Znowu wyciągam drut, przesuwam oczka na żyłkę i teraz będę przerabiała kolorową włóczką.
Wszystkie oczka przerobione, odwracam sobie robótkę, przenoszę oczka na drut i kontynuuję znowu tą włóczką kolorową. I zatrzymuję się dwa oczka przed tym, jak zaczyna się kolor beżowy. I tu mam ten nitkę od koloru beżowego. Dwa oczka przekładam bez przerabiania na prawy drut. I teraz już będę robiła kolorem beżowym. Tu mam cztery oczka do końca z tego drutu. Odwracam robótkę na drugą stronę. Oczka przesuwam na drut. Tą kolorową na razie sobie odkładam z tyłu. I wszystkie oczka przerabiam kolorem beżowym. I już mam początek tych fajnych kolorowych paseczków. Fajny pomysł to jest na wykorzystanie resztek włóczek. Zrobienie skarpet czy rękawiczek. Można też tą metodą zrobić sobie rękawiczki czy czapkę. I dobrze, i odwracam znowu na drugą stronę robótkę. Oczka przesuwam na żył, na drut. I teraz wyciągam sobie drut z tyłu i dalej robię kolorem beżowym. I zatrzymam się tak, żeby mi zostały dwa oczka przed tą nitką koloru tego kolorowego, <laughs> koloru kolorowego. Dobra, teraz tak, dalej robimy beżowym jeszcze. Ja robię beżowym.
Wydaje mi się, że łatwiej robi się tymi drutami z żyłką metodą Magic Loop niż pięcioma drutami. Tam się plączą te druty, trochę przeszkadzają czasami. Dobrze, i tutaj już mam następny kolor włóczki. Dwa oczka przekładam bez przerabiania. Zostawiam już z tyłu sobie beżową nitkę i będę robiła kolorową. Metodę Magic Loop można zrobić, wykorzystać właśnie przy robieniu czapek, jakichś takich małych obwodów do robienia rękawów. To jest bardzo wygodna sprawa. I tak, znowu przesuwam, żeby wszystkie oczka były na drutach. Drut, który mam z tyłu, pociągam, przenoszę oczka na żyłkę i dalej robię kolorem. I znów muszę tylko zwracać uwagę, gdzie mam tą nitkę drugiego koloru. Tak, i tu przerobiłam już wszystkie oczka. I teraz odwracam na drugą stronę robótkę. Przesuwam oczka na druty. Mam oczka na drutach i wyciągam drut z tyłu. I tutaj znowu przerabiam sobie oczka do momentu, aż będę dwa oczka przed nitką koloru bazowego, czyli beżowego.
Ta włóczka Happy Feet tworzy takie fajne, kolorowe paseczki, bardzo mi się podobają. I tutaj mam beżową włóczkę. Dwa oczka przekładam bez przerabiania i przechodzę do robienia włóczką beżową. Myślę, że już wiecie, na czym to polega. To bardzo, bardzo prosta sprawa, a efekt jest naprawdę świetny. Jeszcze może troszeczkę przerobię. Odwracam na drugą stronę i dalej robię włóczką beżową i zatrzymuję się dwa oczka przed nitką kolejnego koloru. Mam tutaj tą nitkę, dwa oczka przekładam i dalej przechodzę do koloru kolorowego. <laughs> Także no tak to wygląda i to mm, widać, że to jest spiralnie, bo po prostu te, te nitki nam się przesuwają, przesuwają w tą stronę i tak będzie to szło w okrążeniach. I bardzo prosta sprawa, tak jak widzicie. Mam nadzieję, że dobrze Wam wytłumaczyłam ten Magic Loop i ten Helix oczywiście. I teraz dalej sobie robimy na taką długość cholewki, jaka będzie nam pasowała. Ja już Wam nie będę pokazywała, jak dalej robić skarpetę. Odsyłam Was do filmu, w którym robię tą skarpetę i to jest dokładnie taka pięta jak w tej skarpecie. Także sobie zobaczcie, jeśli chcecie, to możecie skorzystać albo zrobić swoją taką tradycyjną, jaką zwykle robicie. I tam w tym filmie też jest pokazane, jak robię tutaj to zaokrąglenie palców, czyli czubek skarpety.
Mam nadzieję, że mój film będzie Wam, dla Was przydatny. Zapraszam Was do oglądania innych moich filmów, do śledzenia tego, co pojawia się na kanale, czyli do subskrybowania i właśnie włączenia tych powiadomień, które informują o tym, że pojawił się nowy film na moim kanale. Cieszę się bardzo, że oglądaliście ten film, że skorzystaliście, mam nadzieję, <laughs> z moich, z mojego tutaj, z moich porad. Dziękuję Wam za, za oglądanie i do zobaczenia.